Hej, witam was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z Supermarket Simulator. A dzisiaj sobie postaramy się może coś rozwinąć, coś zarobić i może powiększyć się ten sklep. Miejmy taką nadzieję, że się uda. Bo li- licencji na razie nie potrzeba. Mamy tego multum, także póki co powinno być git. Produktów trochę też się narobiło. Nie wiem, czy ziemniaków bym tutaj trochę nie rozstawił, bo zrobiłem dla nich własny regał już i trochę tego jest. Też trzeba by wyprzedać. Po ile one są? Nieustawiona cena. Dajmy za sześć. To samo to chodzi, że to są duże kartony i w sklepie tak średnio z tym jest. Dobra, jak to wygląda z refilem? dziewięć tysięcy. dziewięć osiemset. Oho. Sprzedaję coś, co nie ma ceny. Tylko co? Kurde, na czymś zapomniałem ustawić ceny. Jeszcze nie wiem na czym. Tu jest, tu jest. Tu też jest, tu też jest. Hmm. Na tym dziś zapomniałem? Tutaj. Dajmy za siedemnaście. Tutaj też ceny zapomniałem, dajmy za siedem. No skleroza, no. Zdarza się. <laughs> Zróbmy tym kasjerom trochę natłok. Niech restockerzy też mają co robić.
Oho, ho. Idą jakby były normalnie promocje u nas. <laughs> Znowu coś sprzedane bez ceny. Kurde. <clears throat> Na czym ja jeszcze zapomniałem dać ceny? Ale ścinki są. Tutaj wszędzie ceny są przecież. Nie wiem, tu zapomniałem? Nie. No są przecież. Mam nadzieję, że to prędko wykryje zaraz, bo to nieprzyjemna sprawa. Hmm. Tu sprawdzone. Tutaj cena jest. Tutaj też jest. Też jest. Na płatkach też jest. Kurczę, no nie wiem, no. Dziwne. Ceny są. Tutaj cena jest, tutaj jest. Dziwne.
Dobra, przyspieszę trochę. Oni rozładują, może akurat mam ten cukier. To może z tym cukrem. Zapomniałem ustawić. Na miodzie ustawiłem. Hmm. Przeniesiesz. Gdzie jest ten cukier? To? Też nie to. Kurde, muszę tu dać lampy jakieś. Nic nie widać. A B C nie mam wyłożonego w ogóle. Hmm. To gdzie je dać? Oto jest pytanie. Jeszcze ze, ze cztery A B C. <clears throat> To zrobimy inaczej. Wyłączę automatyczne uzupełnianie. Teraz. Myk. Dobra, niech powyprzedają wszystko. Teraz będzie trzeba zobaczyć, o co z tym chodzi. Tam się trochę, widzę, zbugowali. Trzeba będzie chyba zresetować grę, niestety. Oni wszystko uzupełnią. Może zaraz dowiemy, o co z tym chodzi.
Mam nadzieję, że mam jeszcze ten cukier. To się dowiemy, czy od niego to zależy. Hmm. A nie chcę razy dwa, halo. Razy jeden wystarczy. Kurde no. Nie wiem, wszystko wynieśli? Wszystko co było. Dobra, refill. Zakończmy dzień. Minus dwadzieścia siedem tysięcy. Dobra. Kupmy. I zaraz się dowiemy, w czym leży problem. No panowie, no halo. Do nowych produktów. No nie gadajcie. Nawet nie mówcie, że nowych produktów tutaj nie wrzucili. No nie, wrzucili, dobra. Zobaczmy. Cukier. Zostaw to. A, to nie ten cukier. Dobra, zostawmy go tu. To był cukier ten. Ani się waż. Zróbmy mu cztery miejsca. Zobaczmy. No nie, cena jest. Hmm. W czym leży problem? Nie wiem. Totalnie nie wiem.
Ale widzę, że niektórych produktów no niestety się nie udało załadować. Przykład ziemniaków, bo po co? Bo komu by się chciało, nie? Ech. Taka to praca z nimi czasami. Ile będzie nas kosztować powiększenie tego? A właśnie, trening. Nikogo na razie się nie da. Wyżej. Ok. Management. Powiększenie. dwadzieścia cztery tysiące. A później trzydzieści jeden. Oho, ho. To trochę tego jest. Nic, otwórzmy sklep. Trzeba trochę zarobić. Zarobimy sobie w przyspieszonym trochę tempie. <laughs> Chyba że będą się tak gliczować tu, na tym przejściu. No nie, to po prostu chodzi o prędkość tego gry. Może nie będą już tu... Nieważne. Jednak dostają świdra. Nie wiem, o co z tym chodzi. Razy trzy też jeszcze działa. Dobra. I powyżej nie ma co iść.
Będzie trzeba ogarnąć też trzeciego kasjera. Powoli. Jak nam się ten sklep tak rozrasta. <clears throat> Dobra, chodźmy do magazynu. Trochę tych ziemniaków wyrzucić. Bielacza. I trochę papieru. Także tak to póki co wygląda. Będziemy musieli trochę porozwijać to, może w międzyczasie chwilę prywatnie włączę. A zrobię ze trzy cztery takie obchody z refilem jak ostatnio. I powiększymy to trochę. Bo widzę, że tutaj mają straszny problem z przechodzeniem, nie wiem czemu. Nie wiem, o co mi tu może chodzić akurat. Razy pięć jeszcze działa? Działa. Póki co już mamy trzynaście tysięcy. To nie jest źle. To jest od tej szafki. Przerzucę ją może tutaj. Też niby nie. Też się tu kręcą. Totalnie nie wiem, o co z tym może chodzić. Jeśli wy wiecie, dodajcie może mi, proszę znać. To aż dziwne.
Na cały czas w tym jednym miejscu takiego świderka dostają. Czy to klienci, czy pracownicy? Dobra, mamy prawie na kupno tego. Aczkolwiek no nie będę teraz kupował, bo trzeba będzie porefilować trochę tego. Także no też pieniądze się przydadzą. Nie wiem, czy za dużo zbite te szafki. O to może chodzić, czy o co. Ale to trochę dziwne jest. Hmm. No nie wiem. No nic, ale myślę, że w następnym odcinku postaramy się może kolejną licencją. Aczkolwiek no będzie trzeba najpierw to powiększyć, żeby mieć miejsce na te przedmioty nowe. <laughs> No dzisiaj taki krótki odcinek, bo no, tą ilością pieniędzy nie ma co robić jeszcze. Ale i tak mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ewentualnie suba na kanale. I trzymajcie się. Do następnego. Cześć, cześć.